Dzień dobry.
Cześć. <laughs> Cześć.
Ojciec dyrektor wita. Książeczka.
Dzięki, dzięki, dziękuję bardzo. No czekałem, czekałem. Zapraszam.
Pokaż te drzwi, zamknę, co by ci jakiś pies nie uciekł, bo moje już by były na zewnątrz. Pokaż, co ty tutaj masz. Witam Was, jesteśmy u Rafała. Przywiozłem Rafałowi książeczkę, którą u mnie zamówił, z dedykacją od Roberta Winckiewicza. Proszę.
Dzięki.
Fajną sobie tu wędzarnię zbudowałeś. Beczka mi się bardzo podoba.
Wszystko stylowo, żeby ma pasować jedno do drugiego. Proszę bardzo.
I autor oto tego dzieła.
Rafał, powiedz, co cię zainspirowało do budowy takiej wędzarni ładnej?
No zawsze chciałem sobie powędzić samemu. Coś swojego zjeść.
Ale nie uciekaj od tej wędzarni, pokażmy ją w tle.
<laughs>
Nie uciekaj. Słońce razi, to w cieniu stań.
Razi, razi.
Zasłonimy kadr.
No zawsze coś swojego chciałem powędzić, żeby swój smak poczuć, a nie tylko ze sklepu, ze sklepu. Tylko żeby to jakoś smakowało. Patrz.
Chciało ci się tak bawić z tymi?
<laughs> A wiesz, to nie było tak źle. Dałem na pół wąsko.
Trochę wąsko masz. No powinno być tu.
A wiesz,
O, coś takiego.
w razie co wiesz, tylko na dwóch zrobię, nie? Nie ten środkowy wyjmę i...
No. Będzie ci tu pękać.
No zobaczymy, nie? Na razie wiesz, zobaczymy. Będę grzał i będę wiedział wtedy.
Spoko. Już masz dziczki.
No przepalam, nie? Przepalam, cały czas na razie przepalam. A tutaj pokażę ci.
Na stałe zrobiłeś?
Nie, nie, nie.
No i dobrze.
Noszone z regulacją, nie?
Jaka gruba blacha.
No.
Ty, to jest konkret.
<laughs>
Ktoś ci pospawał, widzę ładnie.
No, kolega właśnie mi wszystko pomógł.
Gicior. Wygląda.
To muszę przerobić, wiesz, bo ciężko chodzi, muszę motylki dać i trochę teraz to ścisnęło drzewo. Muszę wymienić na dłuższe śruby i motylki i wtedy będzie tak jak powinno.
Ja bym otworzył tak po bokach dał, wiesz?
I jeszcze?
Nie, po bokach ogólnie.
Zamiast?
Jeden, drugi, no. Ja sobie zrobiłem, no, bo to po co ma iść tu otworzyć, wystarczająco ci domu pójdzie.
Tak po prostu, żeby sobie leciało jeszcze? No.
Ale zrobiłeś jak to już zobaczysz, jak ci będzie funkcjonowało.
Aha.
Trochę małe te dziury masz.
Mówisz?
No, ja bym dał większe.
No mogę powiększyć, nie?
Teraz to będzie ci ciężko. Musiałbyś nową deskę, wiesz, chodzi i większą ten.
Aha.
Ale spoko jest. Odpalimy, zobaczymy.
No, nie mam czym ci powiem nawet teraz. Nie mam żadnego drewna. Tylko to tu dużo to dzisiaj kupiłem. No ale jak temperaturę łapałem, to do 70, nie? Tak jak się bawiłem, nie? 55 tak chwilę trzymałem, no i no zobaczymy.
Kupisz tego, ten taki zestaw ze sterownikiem, będziesz elektryka miał nawet.
Tak?
Jak będzie padało i będziesz miał deszcz, czy tam brzydką pogodę.
Odwrotnie.
Albo po prostu nie będziesz miał czasu.
Musisz te najpierw.
Tu ci haczy.
Ten najpierw.
No tak patrzę, co tu masz po... Tak jest, no.
Porobione.
To ci się nie sprawdzi. Za ciasno masz.
Myślisz? Będzie pracować?
No, bo drzewo pracuje.
Ja wiem, pracuję.
I będziesz miał ten, że za ciasno. Ale to podszlifowujesz parę razy i będzie.
No.
Ja sobie tą dałem od zewnątrz.
A o zewnątrz, no widzisz, masz dobry pomysł.
No. Nie, spoko tak masz. Spoko jest. No. Ty masz, mankutem jesteś?
<laughs> Nie, a czemu?
No zazwyczaj na prawą to masz tak, wiesz o co chodzi, nie?
A że pierwsze. <laughs> Nie jest.
Prawą. No tutaj bajkę masz czynne.
Wiem, tam od środka dam, bo trochę ucieka, nie? Nie powiem, że nie.
Spoko jest. Prima.
No i tu mam to, nie? Na razie to zostawiłem, zobaczymy jak to będzie się zachowywać, nie? Powiem ci, bo mi wygodniej, bo mi się nie chciało już drzwi, wiesz, obcinać, obsadzać. Jak już to miałem, to zostawiłem.
Tę rusztę od razu możesz wyrzucić.
Tak?
Tak. Out, od razu.
Nie, nie sprawdza to się.
To masz się tlić, to nie ma zasysać powietrza od spodu, tylko od frontu.
Mhm. Aha. Tak to wygląda. Mięso się pekluje, no zobaczymy, nie?
Nie wiem tylko po co masz co z tego wyciągnięte. Te palenisko, no czemu tak wystaje?
Wiesz, czemu je tak wystaje? Bo jest kolanko i wtedy rura, wiesz? Rura była osobno z kolankiem i tak musi być. Jakbym to dopchał, to to by było gdzieś dotąd i wtedy bym musiał tutaj robić dziurę i od nowa, wiesz, tak, nie? A to już było tak przygotowane, że tam z tyłu jest rura. Jak jest na rurę nałożę kolanko, to wiesz, tyle mi ucieka, dlatego musi być wysunięta, nie? Dlatego tak to wyszło.
Zastanawia mnie ta twoja koncepcja.
<laughs> Koncepcja była inna całkiem. A że już że to miałem, no to już wiesz, nie chciałem się po prostu przerabiać, nie? Znowu, wiesz, dziur robić, spawać a drzwiczek nowych nie miałem, mówię, jak to mam, to już to zostawię. No i tak to wygląda. <laughs> Co wyjdzie, to zobaczymy w środę, czwartek.
Wiesz czemu się muruje taką wędzarnię dużą?
Nie.
Żebyś miał dużo miejsca w palenisku przy drzewie, gdzie masz.
Mhm.
I po to jest 60 na 60, żeby ci się nie kisły wędzonki, żeby ci dobrze wychodziły.
Mhm. Mhm.
A ty wymurowałeś 60 na 60, a palenisko i tak zrobiłeś małe.
Wsad jest mały.
Ogólnie chodzi, nie wiem czym ci jest to wygodnie, ale chodzi o efekt wędzenia, to sobie go pogarszasz na własne życzenie.
Mhm. No dobra. <laughs> Spróbuję tak raz, a jak będzie słabo szło, to po prostu wyciągnę, utnę je wtedy i obsadzę, nie?
No nie, pogarszasz. Będziesz miał to, nie, powinieneś to wywalić i palenisko mieć tak jak masz wymurowane.
Mhm.
To powinno być paleniskiem, mieć dużą przestrzeń powietrza dookoła i świetlić i iść do góry.
Całościowo. Mhm. Idź do góry.
Ta rurka se tam może ewentualnie zostać tutaj, co masz. Tylko mi się wydaje, że ten twój otwór jest trochę za mały.
Myślisz?
Trochę jest mały, ale jaki jest, już taki jest. Ten.
Czyli to by bardziej pomogło, jakby nie było tego paleniska teraz, nie? W sumie, bo by miało większy pole do popisu.
No bo sobie wymurowałeś dobrze, żeby było dobrze do wędzenia.
Mhm.
Bo nie możesz mieć małego paleniska przy wędzarni, bo ci się kisi, to się źle wędzi. To chodzi o dym, żeby wilgoci by było mało, nie?
Mhm. Mhm.
Dlatego się muruje i ten, i tak się to bierze i robi, nie? A ty masz dużą przestrzeń na dole, spoko, na palenisko jest super, tylko sobie i tak popsułeś tym paleniskiem.
Mhm. No zobaczę, raz spróbuję tak i wtedy najwyżej to wiesz, po prostu utnę, obsadzę.
Nauczysz się we wszystkim robić, wiesz o co chodzi, bo takie używają takie paleniska.
Mhm.
Tylko to jest bez sensu, no bo wymurowałeś, żeby polepszyć, a zostawiłeś to, co miałeś.
Mhm. No zobaczymy, <laughs> bo nie miałem drzwiczek. Jak coś wiesz, nie ma problemu, mogę sobie to tutaj po prostu uciąć, nie? I wtedy to sobie całe schowam. Albo tamtą rurę po prostu, wiesz, to kolanko wyjmę i to wszystko, nie?
Kolega ci wyspawał blachę, to ci wyspawa blachę, taką nierdzewkę, czy kawałek blachy weźmiesz, dasz zwykłe zawiasy tutaj, dwa tutaj, zapięcie jak do furtki, takie chlap, chlap i masz drzwiczki.
Mhm. Mhm. No.
Nie potrzebujesz nic więcej. Chcesz mieć ozdobne, to sobie zamawiasz ozdobne, no.
No, w sumie. Nie chcę, kurwa, w Polsce tego pełno jest żeliwne i różne, ale...
Wiesz co chodzi? Zwykłą tu blaszkę i ten, a tak to masz, pogorszyłeś se, zobaczysz, no.
<laughs> Zobaczymy, w czwartek chyba, w czwartek spróbuję.
No ale uwędzić, uwędzić, no bo ludzie wędzą, nie?
Mhm.
O, jak jestem ładny. A Jamesa zabieram, nie?
<laughs>
Operatora proszę, by pokazał, jak to ładnie wygląda. Nie ruszaj książki, ładnie wyglądała. Z tą książką. Idealnie. Tylko brakuje piwa z pianą, wiesz?
No jest, no.
W kielichu.
Chcesz piwo?
W kielichu przy tej książce.
No nic, mięso się robi.
Uśmiech do kamery.
Mięso się robi i
Witamy w Irlandii Północnej. Tu u nas to się dzieje. W taką ładną pogodę. Ten strumień może będzie słychać, nie wiem czy będzie słychać. Ten strumień jest boski normalnie. Za oknem chciałbym mieć taki. Odepnę mikrofon. Może słychać. Rewelacja.
taka ostoja.
Postaramy się cię tu jeszcze nawiedzić, jak będziesz ten.
Jak będę wędził.
Jak będziesz wędził.
<laughs> No zapraszam, zapraszam.
Dokładnie.
Ja z tobą rozmawiałem, że chciałeś mieć swoje wyroby, tak? Dlatego projekt powstał.
Tak. Jak najbardziej.
Pewnie z tego samego powodu zawędrowałeś do nas na grupie.
<laughs> No tak, tylko.
A jak ci się grupa podoba?
A bardzo, bardzo dużo aktywnych ludzi, no podoba mi się.
Tam to czasami zerkaj do naszych wideo.
Dużo można znaleźć odpowiedzi na wszystkie pytania. Czego się nie chcesz dowiedzieć, to jak nie zapytasz, każdy odpowie.
W miarę jest, nie?
Jest dobrze, no jest dobrze. Jeszcze...
Dbamy, żeby była dobra atmosfera.
Tak.
Mnie to cieszy tym bardziej, że jesteś stąd, bo wszyscy to są z Anglii, a to jest bardzo mało osób.
Tak.
Jak jeszcze ktoś jest z Irlandii Północnej, to dawajcie znać, odwiedzę was z kamerą. Będziemy mogli porozmawiać. Kiedy masz wędzenie pierwsze?
Czwartek chyba, tak myślę czwartek. Jak będzie dobra pogoda, to czwartek, no.
Przyszły czwartek? Widzisz, wybrał dzień, że ja nie mogę. A czemu nie piątek?
Piątek ma padać.
To środa.
Dlatego. Środa nie, czwartek. <laughs>
Czwartek. Będę musiał zlecenia przełożyć na ten czwartek, żeby cię tu odwiedzić. No ale czego się nie robi. <laughs> Zobaczymy. A co będziesz wędził na pierwszy strzał?
No zobaczymy. Karkówka. Sama karkówka, bo nie chcę, boję się coś więcej, także <laughs> sama karkówka, tak.
Sama karkówka. <laughs> Żeby nie popsuć? Nie, no nie popsujesz. Tutaj normalnie uwędzisz.
Mhm.
Te palenisko trochę ci będzie przeszkadzać. Ogólnie ja bym wykorzystał jednak to, co wymurowałeś, nie?
Mhm.
Jako palenisko, żeby tam, bo jest zasada taka, że musi być przestrzeń między drzewem a ściankami, musi być przestrzeń, żeby się ścianki nie nagrzewały, dlatego że jak się ścianki nagrzewają, to ci rośnie temperatura w palenisku i dym ci podwyższa się temperatura, dym zaczyna zamiast tlić się taki fajny, to zaczyna się dopalać i powstają właśnie te wszystkie rakotwórcze, te niedobre związki, które się osadzają i substancje, więc lepiej byłoby, jakbyś zrezygnował z tego, co masz.
Mhm. Mhm. Substancje. Mhm.
Chodzi o zdrowie po prostu, bo nie robimy po to, nie kupujemy w sklepie tego shitu, żebyśmy mieli zdrowo i smacznie.
Mhm. Tak, u siebie.
I to, co ja ci doradzam, zrobisz, jak będziesz uważał.
Mhm.
To tak, to tyle ode mnie.
Spróbuję, no spróbuję. No pierwszy strzał w czwartek, no i będziemy wiedzieć dalej.
Ale powiem ci, że na zdjęciach wygląda większa.
Jak to? Tak?
No, myślałem, że jest większa. Ale spoko, fajna jest.
Nie no, już większa to już za dużo by było.
Spoko. No, ten... U mnie żona to jakoś przełka. Dobra, Rafał jest bardzo zabiegany. Wpadłem tylko na chwilę tak z partyzanta, przywieźć mu książkę. Musi uciekać, my też pomału. Dzięki za zaproszenie, dzięki za odwiedziny i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Nie ma za co. Dzięki za książkę. Na pewno.
Machamy do kamery.